Witam Was ponownie w grze Days Gone. Na samym przypomnieć, na samym początku chciałem przypomnieć łapkę w górę, pisanie komentarza z przycisku subskrybuj, Was to nic nie kosztuje, a nam jest to pomoc w niedorozwoju kanału. Oczywiście chciałbym jeszcze przypomnieć, oprócz tego, że jeżeli chcecie wesprzeć moją pracę i chcielibyście dorzucić jakiegoś donata albo no, troszeczkę finansowo mnie, mnie wspomóc, zawsze możecie zajrzeć na zrzutka kropka p l. Link do niej znajdziecie w opisie. No, dobra, po takim wstępie, trochę już niestandardowym, ale już niedługo będzie standardowym, bo <laughs> niestety taki wstęp będzie w każdym moim odcinku, albo w większości. No, będziemy teraz już się zajmować gameplayem, będziemy się zajmować ogólnie robieniem tutaj zadań. Będziemy robić tutaj to u Copeland'a. Będę się starał troszeczkę tutaj, no, podlizać mu, kurde, dupeczkę, żeby troszeczkę nas bardziej polubiał, tak na dwadzieścia pięć tysięcy punktów lojalności, żeby tutaj zrobić sobie trzeci level. Trzeci level, czyli już tutaj zmaksymalizować to. Chciałbym już przed wyruszeniem na południe móc, móc, no, mieć wszystko wykupione, motor maksymalnie zupgrade'owany i wykupioną każdą broń. No, wiecie, maksymalnie się tutaj móc dozbroić.
Dalej, weź ich do środka.
Co się stało?
Znowu oberwaliśmy. To skłoterzy przy autostradzie. Musimy zebrać ludzi i ich pogonić.
Na mnie nie licz, to nie mój problem.
Mają Meniego.
Wysłałeś Maniego po zaopatrzenie.
Ja tylko zarządzam obozem, Dick. Nie mówię ludziom, jak mają żyć.
Idź do diabła, Hope!
Mój pierwszy.
Ktoś się tutaj ostro zdenerwował, bo nie jego główną osobę to potrafi naprawiać motocykle, a ci nie tyle naprawiać, co upgrade'ować. A, nie za dobry pomysł. Dobra, no to trzeba pomóc temu, a, temu dziwakowi, który rozebrał nam nasz pierwszy motor. E, uh, co? To tu się... Janie Pawla?
A, co jest, kurwa? A, może trzeba to sprawdzić. No. Chyba mogę coś z tego zrobić.
A, ktoś rozłożył obóz sobie w bardzo złym miejscu. Przy drodze i pierdzielone świrusy go zjadły dosłownie. No, ale chociaż dwój, dwójkę posłał ze sobą na tamten świat. To zawsze dwójkę mniej, zostało jeszcze tylko parę miliardów. Kurde, dobra. Gdzie ten Mani? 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 Kurde, Maniego, Maniutek. Będę jedna. Gdzie ty jesteś? Uuu.
Cope, znalazłem jego maszynę. Zobaczę, czy dam radę go wytropić.
Słyszałem, że zorganizowali zasadzkę w Sentiam.
Tak, już ją znalazłem. Deacon, bez odbioru.
Kołp. A, coś czuję, że Kołp niedługo będzie, będzie... Nie, nie będzie mógł, tylko może zmienić podejście. O, to jest lepsze słowo, albo że niedługo zmieni podejście do tego wszystkiego pod... U, pod tutaj nie dyktandem, tylko dowództwem, bo tutaj powoli Deacon nam się tu przemienia z takiego nomady w przywódcę. A, kurde, pamiętacie? Na samym początku serii? A, zdechłem za pierwszym razem przy takiej tej... O, kurde. O, jakim cudem on żyje? Chociaż plecy wybebeszone. Ech, masakra. Kurde, jeszcze w tym błocku taplać się. Kurde, za to znowu w kamasze poszliśmy. A, a nic. Tak to czasem trzeba. O, wirusy. Sporo ich.
Mam cię. Okej. Kolejne trofea.
O nie, zakrwawione jest to krzesło. Niby tam. Nie jest przypadkiem obóz, gdzie na samym początku goniliśmy tego kolesia? Co podpierdzielił leki. A, już myślałem, że to jest ta, co wrzeszczy.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Bye bye.
No to jazda.
Widzę go. Spróbujmy to zrobić pistoletem.
Serio? Co ty jaja sobie robisz?
Mm, pistolecik trochę daje radę. Trzeba będzie, wiecie co, przetestować w końcu tamtą pozostałą broń, którą mamy. Dobra, Maniemu już nie wpierdzielisz. Eee, teraz musimy tutaj... Nie przeklinaj. Dobra. Ała, co tu masz, karabin maszynowy? Nie wiesz, że zamiast całego bursta lepsze są krótkie, kontrolowane serie? Takie trzystrzałowe?
Cześć, Manny.
Hej, hej!
Przecież nie pozwoliłbym cię zabić. Poza tym, kto by mi wtedy zrobił przegląd gaźnika? No dobra. Chodź, powolutku. Bezszelestnie.
No nie no. Eee, dobra. Trzeba wyciągnąć ciężką artylerię. Uff.
Jezu, Dick! Udało ci się!
Z taką pukawką to nie problem.
O Jezu.
Za długo już obozuję. Nigdy nie widziałem czegoś takiego.
Okej, dobra.
A nie musisz mi dwa razy powtarzać.
No,
O, nie ma co, byliśmy tutaj usadowieni u góry.
co się kurwa stało? Co ty w ogóle robisz?
No wy się tam bawcie.
Nie wiem. Od miesięcy nie robiłem kursów. Wydawało mi się, nie wiem, że nie, nie robię, co do mnie należy. Łapiesz?
Akurat dupków z gnatami mamy całe mnóstwo, chłopie. Ale mało kto potrafi naprawić sprzęt, którym jeżdżą.
Tak, wiem. To samo mówił mi Cope.
O, choć raz zgadzam się z tym kutasem.
A w ogóle jak myślisz? Czemu musi tak być?
To znaczy jak?
No, że wszyscy próbują się nawzajem pozabijać.
Manny, posłuchaj. Wiesz, ilu ludzi siedziało w więzieniach, zanim to wszystko się zaczęło? Znaczy tu w Stanach?
Yy, nie mam pojęcia.
Dwa i pół miliona. A jak dodasz do tego zwolnionych warunkowo i pod nadzorem, to siedem milionów. No więc jedna na trzydzieści pięć osób to ktoś, kto ma w dupie prawo. A mówimy tylko o tych, którzy dali się złapać.
Kur...
Dasz sobie radę?
Tak, tak. Hej, Dick, wiszę ci, stary. Gdyby nie ty, już bym nie żył.
Manny, nie wychylaj się.
Nie wychylaj się, to cię nakarmią.
A teraz zjeżdżaj stąd.
Okej. O, obóz Copelanda mamy ładnie tutaj wyrobioną już. Mm. La la la, nieźle, nieźle. Mamy oznaczonego kolejne zadanie, ale no, ja bym tutaj rzucił okiem. Ach. Dobra, mamy dodatkowy punkt umiejętności, to już się nie musimy tak śpieszyć z rozdawaniem tego. Ale już mamy na maks obóz Copelanda i to mi się naprawdę bardzo podoba. Mm, chociaż... Hmm, tak naprawdę zostały nam dwa obozy. Została nam uh, pani Tucker oraz Diamond Lakes, które potem sobie doekspimy. Do, tam, wiecie, tam dorobimy te niektóre, tam może nie questy, ale niektóre tam sobie dorobimy. Coś czuję, że Kuriego jeszcze spotkamy tutaj.
Dick, otwieramy.
Może przy, takie mam przeczucie, żebyście nie myślę sobie, nie, nie myślałem, nie, ja się nie myślałem, nie byłem taki głupi, żeby sobie przeglądać tutaj nic do przodu, nie oglądałem żadnych filmików, zakończeń, nic, tylko tak dedukuję, dedukuję sobie tutaj z samej gry.
Deacon, mój człowiek. Elegancko jak zawsze, stary.
Powiem wam, że ja nie lubię na przykład patrzeć sobie do przodu gameplaye, lubię po prostu, jeżeli gram już jakikolwiek tytuł, staram się nie patrzeć, co się dzieje, co niektóre rzeczy, albo nie wiem, żeby sobie nie spoilerować, nie lubię czegoś takiego. Tak samo nienawidzę, nienawidzę osoby, które spoilerują, które próbują, a zdradzę ci to, bo nie wiem, bo tak, nie, nienawidzę czegoś takiego naprawdę.
Dobra. Nie, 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 Jak leci?
Wiele gier jest na przykład według mnie tego typu najbardziej właśnie warte tą,
Do zobaczenia.
Jak leci?
z tą swoją tajemnicą, że jeszcze wszystkiego nie wiemy.
Mogę
Wiecie, to odkrywanie tej całej historii to jest coś pięknego jak dla mnie.
Mogę coś jeszcze dla ciebie zrobić? Teraz świrusy nie mają z tobą szans.
Ja bardzo często porównuję gry tego typu, a ci gry ogólnie, gry fabularne, taką z rozbudowaną fabułą, do dobrej książki.
Bez wątpienia tego Wpadaj kiedy chcesz. Wpadaj kiedy chcesz.
Inni czytają książkę, a ja lubię po prostu sobie pyknąć jakąś giereczkę.
Na razie nie mam więcej.
A, dobra, zrzućmy tutaj. Ten już nie ma nic do roboty, ten lans do roboty. I co? Mm, zostałaby nam tutaj ta pani Tucker do zrobienia. Zobaczmy, co w ogóle u niej jest. Moglibyśmy się tutaj przenieść. Mamy dwa, ja pierdzielę, jeszcze pięć tysięcy musimy u niej zrobić sobie punktów, yy, jak to się mówi,
Deacon, cześć!
Damon. Chyba jestem nieprzytomny.
punktów zaufania.
Hej, zaczekaj!
A,
Przepraszam.
trochę sporo. Wyjedźmy na chwilę, bo tutaj zrobiliśmy to zadanie. Mam nadzieję, że obóz pani Tucker zostanie zaatakowany i będziemy mieli tam dodatkowe zadanie, chociaż to nas troszeczkę odbarczy, bo inaczej to może być trochę ciężko. W szczególności, że kurde, w szczególności, że do niej nawet ocalałych zbytnio nie można wysyłać, bo tylko tak to kredyty. Czyli tylko, tylko i aż kredyty pani Tucker też są pfu, ważne, z tego względu, że tam jest no chyba to jedyny system, sklep z bronią dostępny, którego wcześniej nie odblokowaliśmy, ale na szczęście, no nie powiem, po dojście, po dojściu, po już się tam,
Cope, znalazłem go.
Dzięki Bogu i ojczyźnie. Żyje?
Jest trochę pokiereszowany, ale żyje. Zdaje się, że paru włóczęgów chciało dowiedzieć się czegoś o twoim obozie. Ilu masz ludzi? Ile gnatów?
Mam nadzieję, że im powiedział. Mamy tyle gnatów, ile trzeba. Federalni nie mają tu już nic do gadania, co?
Nie, chyba nie. Kiedy Manny wróci, powiedz mu, żeby się nie wychylał. Bez odbioru.
żeby się nie wychylał, ale co najważniejsze, że wziął sobie kogoś, kogo mógłby uczyć. To jest...
Deacon Saint John, tu Copeland. Chciałem tylko powiedzieć, że w Peaceful Lake doceniamy to, co dla nas robisz. Dzięki tobie życie wielu osób w obozie zmieniło się na lepsze.
O matko, ten drań nas pochwalił. No, to musi być standardowa gadka, którą daję wszystkim, z którymi ma trzeci poziom <clears throat> zaufania. Zapewne pani taka też będzie taka <clears throat> uzewnętrz, tak się uzewnętrzni nam tutaj, tak wiecie, tak, no, tak bardzo, bardzo, ale dobra. Już miałem tutaj robić szybką podróż, ale dawno żeśmy nie jeździli, ostatnio robiliśmy dużo zadań, więc się przejedziemy tutaj. Tylko i wyłącznie, nie tylko i wyłącznie, ale sobie tutaj przypomniemy, przypomnimy troszeczkę, jak tutaj to wyglądało, te stare włosi, chociaż tutaj, kurde, ile to już odcinków jest nagrane, ile tego wszystkiego, ale zobaczcie, ile jeszcze tutaj przed nami zostało, jeszcze, kurde, tutaj te wszystkie hordy do zrobienia. Masakra, to jest naprawdę dużo roboty. Ja między odcinkami troszeczkę sobie tutaj mm, w tym regionie ogólnie sobie polatałem i pozbierałem troszeczkę, troszeczkę tych, jak to się wabi, brakuje mi słowa, punktów tych Nero. Oczywiście będę robił, tak postanowiłem, że będę robił, nie wiem, czy shortsy, czy takie pojedyncze, krótkie odcinki z, ze wszystkimi tymi nagraniami z mikrorejestratorów, więc spokojnie będziecie mogli sobie to wziąć i wysłuchać. I muszę wam powiedzieć, że tak naprawdę nic nie tracicie. Znalezienie tych wszystkich mikrorejestratorów to jest bułka z masłem. To są wszystkie oznaczone na mapie, więc tu nie ma problemu, po prostu jedziecie i jedziecie, bierzecie i, i tyle.
Jak leci sami?
To nie trzeba nic zbyt dużej filozofii. Ale dobra, mniejsza, większa. Zobaczmy, co tutaj się dzieje.
Hej, zaczekaj.
Tu możemy ci spylić.
Jak tam życie w obozie, Mercer?
Prawie dwadzieścia tysięcy mamy.
I kontakt.
Bez stu, bez osiemdziesięciu, siedemdziesięciu czterech. A ty, starucho?
Mogę ci pomóc?
Nie masz dla mnie żadnej wiadomości, co? Nie masz dla mnie żadnej pracy. Nie chcę, żeby wam pomógł. Was też nikt nie atakuje, bo inne obozy wzięły na siebie atak, tak?
Jak daleko w obozie, Malka jest? Normalka?
Uff, masakra. Mm, strzelba bojowa. Mm, to jest to M, kurde, M sześćdziesiąt. <laughs> Jakie porównanie do tamtej naszej broni, tego karabinu snajperskiego, to jest niebo a ziemia. Tutaj mamy S M P dziewięć, no mamy strzelbę. Tu mamy tego U S pięćset pięćdziesiąt sześć, to chyba też jest dobry karabin, ale no niestety już raczej nie będziemy z niego korzystać.
Już wszystko.
Ha, czyli na razie tutaj pani Tucker nie ma nic. Ale dobra, pokażę wam zatem sposób, jak najłatwiej znaleźć właśnie te wszystkie Niro.
Przyjechałeś po swój motor, nie?
Te wszystkie nadajniki, które ja na przykład ja wam nie pokazałem, będziecie chcieli sami. To jest bardzo proste.
Krokiem pierwszym musimy znaleźć jakiś obóz. Jak znajdziemy obóz i go złupimy, tak jak na przykład tutaj bodajże był, nie, tu jest stary grób Sary, którą wiemy, że żyje, ale gdzieś był obóz, chyba tutaj był obóz, gdzieś był na pewno obóz. No, tutaj był, tutaj mieli obóz wieczyści bodajże. I po znalezieniu obozu, jak oczyścimy, dostajemy właśnie bardzo dużo takich lokalizacji. Możecie sobie to porównać do wchodzenia na wieżę w Assassin's Creedzie. No, to jest chyba najlepsze porównanie. Możecie to sobie porównać, że wiecie, taki macie punkt obserwacyjny, to sobie wiecie mniej więcej co gdzie jest, mapa się osłania i takie tam. Tutaj ci wszyscy w, ten, włóczęcy, skłoterzy, kurczę, anarchiści, oni prowadzą oczywiście bardzo skrupulatne mapy. No, oczywiście mają wszystko pozaznaczane bardzo dobrze, bardzo łatwo jest to wszystko znaleźć. I więc możemy sobie bez problemu, jak ich pokonamy, przywłaszczyć ich wiedzę, bo to wcale nie jest tak, że oni to zapamiętują yy, i tyle, ale prowadzą, wiecie, dokładne kroniki, tak, ja to pierdolę, ja posłucham. I teraz tak, tak jak teraz tutaj mamy, no mamy tam zaznaczoną, że jest w tym miejscu teoretycznie, ale nie ma nic. No bo nie ma nic, nie ma, kurde, nie ma. No to jest bardzo proste. Jeżeli nie ma tego dokładnie w miejscu, w którym jest ten krzyżyk, czyli jesteśmy gdzieś przy jaskini. I jedyne, co trzeba zejść, to wejść wystarczająco głęboko w jaskinię. Chociaż w tym wypadku może to być troszeczkę trudniej. Mamy jaskinię, więc ee, ustawmy motor gdzieś tutaj. Jakbyśmy mieli tutaj załączyć protokół spierdzielania. Pozbądźmy się tutaj po cichu, bo to mam na broni mam założony tłumik, więc uznajmy, że to jest pozbycie się po cichu przeciwników. No i sobie wchodzimy. Pamiętamy mniej więcej miejsce, w którym kier, albo kierunek chociaż, którym nam pokazywał na mapie. I sobie wchodzimy. Oczywiście używamy co jakiś czas zmysłu, żeby zobaczyć. I proszę bardzo, tam mamy, tam mamy znacznik, ale nie możemy, bo jest, bo jest tutaj horda. Zatem bierzemy się za eksterminację hordy. Więc yy, ja tutaj im porzucałem trochę, trochę smakołyków, im tutaj porzucam. E, tutaj to mamy bomby z, yy. Ja, bo co to, to są bomby zbliżeniowe?
O, biegnie kolejna grupka. No, dosyć sporo tam ich jest. Oczywiście, wiecie, taka bomba zbliżeniowa, wiadomo, to jest rzecz, którą trzeba potem wytworzyć. Łatwiej zdobyć amunicję, więc zawsze można troszeczkę tutaj spróbować przetrzebić ich. Możecie, możemy też ten uznać odcinek za taki mikrotutorial, jak się pozbywać hord. I wchodzimy do środka. Popatrzcie na mapę. Na mapie mamy o, ładnie poczyszczone. Chyba tam mamy... Ta, mamy...
Co to za dźwięk do cholery?
Aha. Aha, mamy jednego, który został. Eee... Halo? No, mamy jednego, który został. Jednego zombiaczka. No dobra, eee, to sobie zobaczmy, co tutaj jest dostępne. Ja się zawsze...
Kolejny iniektor Niro.
Co? Dopiero teraz nam się włączył znaczek hordy? Eee, nie podoba mi się to. Dobra, zaserwujmy się sobie szybko iniekcję.
Cóż, zawsze miałem problemy z koncentracją.
Zga...
No już, wycofać się, cofać się! Do tyłu! Do tyłu! Co to jest do chuja? Nie, ty jesteś naukowcem! Ja... Co robimy? Co robimy? Cofnąć się, cofnąć! No zróbcie! Nie ma wyjścia!
Jezu, kurwa, co to było? Uff, miejmy nadzieję, że nie będziemy musieli się przekonać.
No, to była horda. I dobra, mamy teraz problem. No, na przykład widzimy, że teraz u góry mamy taki znacznik. On jest praktycznie blady. To jest tak jakby, mm, jakby tutaj już nic nie było na tej hordzie, co nie? To jest tak jakby już tam było całkowicie padło. Został nam jeden dosłownie przeciwnik, ale on wpadł w ścianę, więc co możemy zrobić, żeby go stamtąd wyciągnąć? Zapisać i wczytać grę. Ponoć jest to magiczny lek na wiele dolegliwości tej gry. Ponoć na bardzo dużą ilość rzeczy można w ten sposób tutaj właśnie zaleczyć. Właśnie w ten sposób. Jeżeli na przykład niektóre postacie skrypty się nie załadują też, ponoć można to w ten sposób wyleczyć. Mam nadzieję, że tylko nie sprawi, że nam się horda odrodzi. O matko święta. I horda się jeszcze odrodziła, ale dobra, to nie powinien być już problem. Są w takim miejscu, że też ich jest, nie jest za dużo ich, więc pokonanie ich nie powinno stanowić zbyt dużego problemu. A z tym ekwipunkiem co mamy?
Pa-bam! Tu. I mamy od razu w Hot Springs nam się ten S M P pięć dostaliśmy, a i dostaliśmy broń. Tak, bo przecież tutaj za pokonywanie hordy dodatkowa broń się odblokowuje. No tak, i mamy odblokow-, mamy tutaj hordę, oczywiście możemy sobie pozbierać trofea troszeczkę. No troszeczkę więcej lub mniej, to dosyć sporo potrafi być tych trofeum. Sprawdzamy, nikogo nie ma. No i mamy zrobioną. Oczywiście trzeba pamiętać też, żeby no tutaj wszystko pouzupełniać sobie pięknie, ładnie, bo jeżeli nie będziemy mieli, nie wiem, mołotowów, takich wabików, no nie zawsze to są małe hordy. To jest na przykład naprawdę mała horda. W porównaniu do niektórych, które wcześniej robiliśmy, to chociażby w poprzednim odcinku, bodajże, bodajże poprzednim, czy jeszcze wcześniejszym, chyba w poprzednim odcinku, co robiliśmy na ciężarówkę, to tam to dopiero już była horda. E, nie wiem, za kogo mam się tutaj brać. E, co to za koleś był? Skąd się on tutaj wziął? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Możecie sobie ten odcinek właśnie, tak jak troszeczkę to wcześniej wspominałem, potraktować jako taki swoisty tutorial, jak się właśnie tutaj robi takie, takie rzeczy, jak się tutaj walczy z hordami. Ja mam taki zamiar na przykład już pozbierać wszystkie tego typu znaczniki. O, tego typu. Te znaczniki mam zamiar je wszystkie przyjechać sobie już poza kamerą, pozbierać. To, to jest bardzo łatwe do zebrania, tu nie trzeba nic. Jeżeli będzie jakieś dziwne do zrobienia, to nie ma problemu, wam pokażę. Ale szczerze, takie pozbieranie tego typu znaczki to nie jest problem. Nie wiem, czy nie nagram jednego odcinka, całego odcinka z na przykład, tak nie wiem, tak się zastanawiam, żeby jeszcze w tym odcinku w ogóle to zrobić. Jeszcze co najmniej jedną hordę, bo skoro dostajemy tutaj dosyć sporo benefitów do, do tego Hot Springs, czyli do pfu, pani Tucker, możemy się z nią zaprzyjaźnić, chociaż nie wiem po co. Moglibyśmy tutaj powykańczać wszystkie hordy. Ogólnie, znaczy ogólnie to jest mój plan. Wykończyć wszystkie hordy, pozakańczać wszystkie aktywności, być przyjaciółmi już ze wszystkimi tutaj obozami, żeby został nam tylko tutaj obóz tak naprawdę, tylko i wyłącznie ten Diamond, Diamond Lakes na południu, który będziemy, będziemy musieli e, zrobić. Wiecie, tak zminimalizować to, co potrzeba. Ale tutaj mamy właśnie jeszcze jeden, więc hmm, jesteśmy niedaleko, mamy jeszcze czas. To może się tym faktycznie zajmijmy. Tylko gdzie to jest wejście? Hmm, gdzie to jest wejście do hordy? Hmm.
Tutaj jest na pewno. Ile mam amunicji? A nie, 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 nie. Mamy tylko dziesięć naboi w magazynku. Pamiętajcie, to też sobie posprawdzać, ile wam zostało nabojów. Więc podejdźmy sobie i zgarnijmy tutaj. Dobrze, że, że te sakwy uzupełniają całość. To jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo pomocne. Które nie mamy wabików, ale powinniśmy sobie dać radę. Mamy te bomba zbliżeniowa, mina zbliżeniowa. Mamy minę zbliżeniową, więc ustawmy sobie tutaj minę.
O, idealnie.
Ustawmy sobie tutaj bombę. I nacisnąć trzeba w prawo, żeby ją zdetonować. Bardzo dobrze. Eee... No i właśnie o tym mówię, kurde. Niektóre, niektóre hordy to jest, to jest trochę śmiechu warte. Niektóre hordy naprawdę jest łatwo załatwić. To muszę powiedzieć, <laughs> załatwić, to jest, kurde, co to jest? To tak naprawdę myśmy kiedyś na misjach potrafili walczyć z większymi grupkami niż, kurde, tutaj w tej jaskini. Co najciekawsze, że można tutaj wykonać właśnie dziesięć hord i zdobyć bardzo fajne tutaj dodatkowe bonusy. Bonusy w postaci właśnie broni, które odblokowujemy i to, to jest broń, to jest broń, którą tylko i wyłącznie możemy odblokować przez robienie hord. No i w ten sposób odblokujemy już chyba wszystkie bronie, oprócz jednej specjalnej z technologii I P C A oraz broni już w ogóle super, jeżeli robimy właśnie całą grę na sto procent i następnie damy New Game Plusa. Więc no to jest no, jeden z takich ciekawych... Ała. Biedny Wilc. Biedny Wilc, biedny Wilc, biedny Wilc. Ale dobra, na dzisiaj zakończyłem. Będzie to troszeczkę taki krótszy odcinek, więc szyb-, szybko, mam nadzieję, że w miarę zwięźle i trochę na temat. Zatem podziękuję już wam dzisiaj. Zatem widzimy się w kolejnych odcinkach. Zapraszam was do pisania komentarzy i dawania łapek w górę, żeby zmotywować mnie do dalszej pracy. A jeżeli jesteś nowy na kanale i podobają ci się moje wypociny, zapraszam do pozostawienia subskrypcji i kliknięcia w dzwoneczek. Na dzisiaj to już będzie wszystko. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.